Krótki przegląd psów, które są najbardziej pewne siebie, a które mniej. I teraz popatrzcie na pozycję ogona. Diuna. O, to jest moja ukochana Rottweilerka. Wysoko uniesiony, sztywny ogon pokazuje, że ona jest mega asertywną suką. A teraz zaraz zobaczymy inne. No, Shiba to zawsze będzie miała ogon do góry, to wiadomo. Jamnik fajnie, fajna niska pozycja ogona. Tutaj też dość wysoko jeszcze. Gdzieś Lagotto zadarty. <laughs> Owczarek, fajnie. O, pozycja ogona, nie? Wysoko, dość pewny siebie pies, ale nie, o, teraz troszkę zmienił. No, bo podszedł do mnie. Tak samo suczka moja ukochana. Teraz ze mną pokazuje, nawet ten ogon pokazuje taką pozycję dość niską, czyli o, też spaniel. Miły, podporządkowany. A to a szyba zawsze ogon do góry. Jasne. Cześć. <laughs> No jamnik cudownie. Widzisz, o. Fajnie. Nisko. Najprościej popatrzeć, czy pies ma rozluźnione mięśnie, czy ma napięte mięśnie, czy ogon ma w górze, czy ogon ma w dole. Patrzcie, jaka jest różnica. Teraz. Tutaj macie jednego psa i drugiego. Widać ten ogon?
No tak, super. Taki uległy, nie?
Tak. Bardzo ładne powitanie, grzeczne.
Mhm.
Niska pozycja ogonka.
Super, super.
No i to właściciel w tym momencie decyduje, że wystarczy. I tak jest też okej. Prawda?